Kurwa, przejdę koło tego? Tego to ja nie wiem. Ale fajnie by było. Chuja, nie przejdę. Nie przejdę, nie ma chuja. Padła jak śliwka do skanie. Przejedzie pan tutaj koło niego, do przodu. Jeszcze śmiało, do mnie miejsce jest, śmiało.
Do tyłu mogę, nie?
No, do tyłu może pan dawać. Śmiało, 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 śmiało. No, jak koło tego białego pan stanie, będzie spoko. Dzięki. A już jadą. Ach, kurwa, gość już pojechał. Ale miły, miły, miły pan, no. Zrobił kółeczko. Kurwa. A ogólnie to załączyła ją kamera po to, nie? Żeby powiedzieć, że jutro jest święto w Niemcach. Kurwa, już wiza będzie hamował. Eee, i, I co? I trzeba szybko opierdolić kursa dzisiaj, żeby zdążyć wyjechać z Niemiec. Lubię taką kurwa gonitwę, uwielbiam to. Jak jest kurwa adrenalina, jak się dzieje, jak trzeba gonić, nie? A nie stać, także to jest dobre. Tylko, czy będzie czym się gonić? Bo zatankować chciałem i nie ma paliwa, nie? Siema. Także jada obejrza, będę widział, nie? Czy będzie na mojej paliwko? Na mojej? A jak nie na mojej, to jeszcze z Orlen na granicy, no gdzieś trzeba nalać, bo zaraz będzie rezerwa. Także obejrzymy. Jadę na Beskow, potem na Licheń, ale nie polski, tylko niemiecki. I z Lichenia znowu na Beskow i z powrotem do kraju. A słyszysz go tam, ja, Andrzej?
Ja go nie słyszę nic, nie wiem, czy on nie słyszał, nie wiem.
A gdzie on pojechał? Prosto jak wyjechał, czy gdzie? Padła jak śliwka do skanie.
Halo?
Juri, ty źle pojechałeś. I potem lewa, lewa, lewa i my są. Ty miałeś w lewo tutaj dać na ten shooter, w lewo, tam gdzie Żyleta jechał, z lewej strony. On już tu...
No ja wiesz, ja też stałem myślą, ty mówił dalej prosto, a tutaj pierwszy w lewo wychodziło.
Pojechał prosto i gdzieś tam dalej w lewo kręcił.
Kurwa, to ja nie wiem, kaj ty tam, ja pierdolę, to ja nie wiem, gdzie ty tam wyjedziesz. Tu na shooter mówiłem i zaraz w lewo na shooter, kurwa. Lewa, lewa.
Ty też znowu w lewo na, na taką szutrówkę?
Jo, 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 lewo, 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 no lewo i już będziemy cały czas prosto i już będziemy, kurwa, do domu szli.
No nie wiem, czemu on teraz się nie odzywał ani nic.
Dasz...
Przecież kurwa tak daleko e, było go słychać i jak tam jeszcze do, do wioski mu tłumaczyłem, żeby jechał za tobą, wiesz, nie, i na rondzie w lewo.
No nie wiem, nie wiem, nie było słychać, no. A co, dasz radę tam cofnąć, czy co? Padła jak śliwka do skanie.
No ja tu muszę też szukać, żeby zawrócić, bo tutaj nie ma jak cofnąć.
No to nie wiem, to kombinuj tam, kombinuj. Jedź tam się, Andrzej, obrócić.
Dobra.
Dobra, synki poładowane. Teraz jo. I zdążyć przed czasem zaś, kurwa mać!
Dawaj, hello.
Jada, jada, Andrzej, jada. Chuja widać, ale jada. Jadymy, zdążyć przed czasem, kurwa, zdążyć, żeby zdążyć, się kurzy. Ile tam? Na dwudziestą będziemy, dwudziesta z haczykiem na rozładunku. I tak będzie sapał. Dobra, ale się uda. Templin. Ja nie wiem, ale ludzie, ja wam powiem, takie odczucia mam co do tej miejscowości tutaj, nie? Że to jest jedyna taka niemiecka miejscowość, gdzie się kurwa ludzie, ludzie kręcą cały czas. Czy jedziemy wieczorem o dwudziestej pierwszej, czy jedziemy o trzynastej, non stop tu są kurwa ludzie. A w Niemcach to jest niespotykane. Oni siedzą kaś pochowani, ja nie wiem, a tu w tym Templinie życie kwitnie, naprawdę. Nawet jak Martynka za mną ostatnio była, to powiedziała, że w Niemcach to tu w ogóle ludzi nie ma, nie?
Not your public property, she's just a girl.
A tutaj są.
She lost her way on thirst, she stays, she's never yours.
Tu ja.
She doesn't breathe, she doesn't leave when she's with you. She scratches red and cuts too deep, there's nothing left to do. The world inside, she sees it's all in black, trapped inside a box.
The world inside she sees is always gray. Trapped
dziewiętnasta dwadzieścia siedem, jadę do Peskowni. trzydzieści dziewięć kilometrów. Jadymy, jadymy, chyba dojadymy, nie? Po ósmej tam będziemy, dziesięć po. No, rozładować, kurwa. I uciekać z Niemiec. Za pięć ósma. Za pięć ósma. Dwa osiemset do celu, także zaraz będziemy. I obejrzymy. Czy wjadymy. Ale chyba ja musimy, bo Andrzej już nie ma cygaret. Powiedział, że jak nie rozładują, to pojedzie taryfą do kraju. <laughs> Co mogę powiedzieć? Że się udało. Waga wyjazdowa. Biorę kwita. I łognia do Polski. dwudziesta trzydzieści siedem. To się uda. Mam godzinę czterdzieści do Kostrzyna na P K S-a, jadę pauzę robić. Kurwa, dwudziesta trzecia na miejscu. Chuj mnie boli. No ale będziemy spać do ósmej. Dobra, pozdro. Udało się. Tak więc, moi drodzy, nadeszła taka chwila, że koledzy przestali być kolegami i trzeba się posiłkować samemu. Przypomnieć sobie, jak to się latało. Yy, bateryjkę sprawdzę. Pojemność. Tak więc ja się wzbijam na chwilę w powietrze. Troszkę sobie ponagrywać w tej okolicy. Jeszcze kapkę pauzy zostało. A was, moi mili kochani, zapraszam do lufta! Uh!
inside a box. The world inside where light never comes in. Trapped inside a box. Distant again, trying to get closer to you. You always go back to the place of black and blue. So run away now if you can and take my hand. It's pretty crazy when you wanna be with him again. The world inside she sees is all in black and trapped inside a box. The world inside she sees is all in gray, trapped inside a box. The world inside where light never Comes in, trapped inside a box.
Ja polatałem, bo wyskoczyło mi, że niezalogowany. Tylko pięćdziesiąt metrów. I chuj. Muszę się zalogować. Za dawno mnie tam, za długo mnie tam nie było. Ła. Zaraz to zrobimy. Nie było erdy. Dobra, spokojnie. Wszystko będzie. Wszystko się wróci. Tak jak było. Ale będzie pompa! Śliwka tu rośnie, bo widzę, że leży. E, daj śliwkę. Śliwka, daj śliwkę. Na górze są. Śliwka! Dobre jeszcze? Takie trochę papucie, kurwa. E. To jest dobra. Mm. Taka przy takiej drodze zakurzonej najlepsza. Ładujemy to wszystko. Boli dupa, boli dupa, boli dupa.
Boli, boli dupa, boli dupa mi. Boli, boli dupa, boli dupa mi. Boli, boli dupa, boli
Dupa, boli dupa. Uuu. Będzie zaraz jebać żabami.
Udało się załadować! Oj. Jeszcze nie pada. Przyczepa zrobiona. Dobra. Muszę wstawić obiad. Goszczyn zakorkowany. Taka tam święto, kurwa. Dzisiaj w Niemcach jest.
Spoko, będzie następnym razem okazja. Ja, mi tak było fajnie tam cię poznać z tobą i, i, i zabawa była świetna. To się liczy najważniejsze. Trzymaj się, Paweł. Może się kiedyś gdzieś na trasie spotkamy.
A ja tu z tego miejsca, z tego korka chciałbym pozdrowić kolegę. Kolegę, którego, że tak powiem, nie pominąłem, bo ja tego szukałem na Messengerze, ale nie umiałem znaleźć tych zdjęć yy, z wydarzenia w Chojnie, które było, tak? Kolega Gerard. Kolega Gerard. Kolega Gerard. Jeździł u Niemca kolega. Tak mi opowiadał tam, pogadaliśmy trochę i kurwa ogólnie ją szukał tych zdjęć, tego nie umiał znaleźć, a teraz szukam czegoś innego i znalazłem, nie? I z tego miejsca chciałbym go przeprosić, pozdrowić i obejrzyjcie sobie te jego tam y, zdjęcia też, nie? Bo chciałem, żeby był synek, kurwa. Chciałem, żeby był. Przy okazji jeszcze tego wszystkiego, mimo że na tym zdjęciu nie ma żadnej leśnej, w ramach <laughs> rekompensaty, bo naprawdę czuję się winny. Gerard, obejrzyj, ten mu stanął na przejściu. Gerard tutaj jeszcze z rybką, siedemnaście kilogramów. Pozdrowienia! Au! A w ogóle ludzie, jakbyście chcieli, to możecie podsyłać. Możecie podsyłać, co tam macie, jak ładujecie coś fajnego, ale na mail. Ale jest też telefon firmowy. Można wysłać na telefon firmowy, jest numer na stronie Leśna Przygoda na Facebooku. I tam można wysłać na WhatsAppa na przykład filmik jakiś, jak chcecie, to to dodamy, nie? Dodamy Zaistnijcie ludzie wszyscy w internecie. Każdy może to zrobić. Chodźcie. Together znaczy razem.
Koledzy małym lecę tutaj od Kostrzyna w stronę Szczecina, jak tam dróżka?
Także zapraszam do wysyłania. Tak jak na przykład tutaj kolega Gabryś.
Tam z tej strony Gabriel Supronik, współwłaściciel firmy transportującej drewno Transdrew. Las je las, w lesie jest jak jest, ale auta muszą wyglądać i się rzucać w oczy. Z Felkiem znam się nie od dziś. Trochę na niego się napatrzyłem, podpatrzyłem, kupiłem sobie drona. Coś tam próbuję nagrywać, lepiej, gorzej mi to wychodzi. Leśna przygoda je tutaj. Felko, ty to zapoczątkowałeś, Leśna Przygoda to jest leśna przygoda. Nikt tego kurwa nie podrobi. Czasem podsyłam dla Felka różne filmiki, także możecie tam zobaczyć na leśnej przygodzie mojego Imaena, który je najlepszy. Skanio je najlepsze, ale nie. Imaen je najlepsze. Uhu. Najsłynniejszy man w Polsce. Za te piętnaście baniek. I nikt tego nie potwierdza, <laughs> tylko ja. Także serdecznie zapraszam do filmików. Pozdro!
As light as a feather. I wonder if I'll ever grace the sky again. Forever. I stay awake until the first glimmer of sun hits the horizon.
I am afraid of the dark. I am afraid of the dark.
I'm afraid of the dark. I'm afraid of the dark.
Się zaczął sezon na kinetyka. Kurwa, Scania to idzie. Ogień, kurwa. Leśna przygoda.
Kurwa, Gebelsy jadą, nie? A to jadą Gebelsy do pracy i kurwa jest kurek, nie? To przez nich wszystko, no ja jebie, na granicy jest kurek. Przez nich. Jadą pracować. Ten tu teraz zablokował i chuj. Tamten przejechał, to ten też przejedzie. Teraz tamten jedzie, tu jedzie. Stój tam! Kurwa, widzisz, że jedzie. Się wjebał. Dobra, już teraz to pójdzie, nie? Teraz już to pójdzie, teraz ja. O, same jadą, o, koledzy, co pracują u Gebelsów. Święto było. Słubice zakorkowane, Koszczyn zakorkowany. Co jeszcze? Będę jechał tam na łąkę, a, a ty?
No, wyjechać koło biurza, zostawić auto.
To dawaj do przodu. Się rozjebało deszczem. Zajebiście.
Kurwa, z przodu mnie to się błyska, a teraz kurwa grzmi.
Kurwa, ten tu tym Berlingo to rejestrację ma farbą namalowaną, nie? Ja się nie dziwię, jak to takie stare tablice, no to kurwa już zarościałe były. Jadymy po lasu, miejscowość Mosty, niedaleko Goleniowa. Jadymy. Coś tu kopali. Aha, tu jest jakieś drewno. No, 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 no. Buczek załadowany. Kamera nie jest przechylona, auto jest przechylone. Jurgen. No i git Mazejo. Udało się. Tu jeszcze taka dziura akurat w tej jamie my się ładowali. Kurwa. Tego taki przechył. Skurwisyn. Andrzej mi uczepę zapina już, normalnie nie może być. Nie może kurwa być. Synek pomocny się zrobił, fajnie. Igiełka, zapięte. Szczewiki lecą. Pięknie, Andrzeju, pięknie. Aż w chuju mięknie.
Ten, pomału się uczę, kurwa, do dźwigowego.
<laughs> Jadymy, tam prowadzą. Łódka prowadzi, buczek załadowany, a my jadymy. A, a, się wyprzedzają. O, jedzie. Beczka tam jedzie, A D R-y. Potem jedzie żyletnik. Potem plandeka. I żury z francuskiego. Juri. I tak jadymy.
Ja tu obserwuję ze zadku. Co tam się dzieje? Ten tam idzie na tym lewym. Hmm, hmm, hmm. To nie wie, że jest zakaz. To w Polsce jesteś, Felo, teraz. No w Polsce, w Polsce, no. Koło Szczecina jadymy. Jada po moja opona. Synki już się cieszą pewnie. Au, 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 au. Ej, ja jeszcze nie zdążyłem wyjść z auta, a on już to dźwigo, nie? Normalnie kat. Już wiesz? Naprawione! Się ten... Wypięło się, nie? I tyle. Tam w komputerze, w sensie w komputerze, w tej kostce tam w uczepie. Ale to, pod tego jest elektryk, no co. Także pozdrowienia dla Walusia. Tam jadu.
Dzień dobry panu.
A dzień dobry, dzień dobry, Czarek. A sam jedziesz?
Adrian jedzie za mną gdzieś z tyłu.
A, tam od Różańska to tam spokojnie.
Felek, Leśna.
O.
W końcu cię spotkałem. Tyle, tyle czasu oglądałem, oglądałem i zawsze chciałem zobaczyć. W końcu mi się udało.
E, no to cieszę się, cieszę się.
Pozdrawiam oczywiście, bo ja dopiero zaczynam pracę jako pilot. Moje pierwsze wycieczki, więc będę się kręcił tędy często.
No, to powodzenia tam, powodzenia.
Dzięki. Pozdrawiam.
Bardzo miło, bardzo miło, no, no, no.
Wow. Odpalamy piecyk już. Andrzej mówi, że twardo jeszcze nie odpala, ale u mnie już chodzi.
Ja chyba dopiero rano.
Rano jak go obudzi zimno, to będzie kurwa grzyła. Ua. Zaczęło się. Znaczy się, tu się kończy, coś się kończy, coś się zaczyna.
Ale nosa nie wsadziłem w tą dziurkę.
<laughs> Idziemy spać. Kolorowych snów. Muszę, muszę wam to jeszcze powiedzieć, bo mówię do Andrzeja to kolorowych, a on mi mówi, niech ci się smerfy przyśnią. Ale rzeźko, rzeźko, uuu, rzeźko. Się obrócimy i ładujemy. Może ziemia jest płaska, ale nie moja laska. Piaskownica. Au, au, au. Kurwa, tu tylko w górę nie wyskoczyli. Tu się płynie, tu się nie jedzie, tu się płynie, nie? Tu Andrzej orał. Jadymy.